Ej, mnie to stresuje. I co ja mam powiedzieć? Hejka wszystkim!
Cześć moje kluseczki!
Hejka kluseczki!
No coś...
Ej, bo to się, to się kameruje.
Ej, ale... Maniek, Maniek już kameruje.
<laughs> Dobra.
Uwaga, Zuzia będzie nagrywać.
Za trzy, cztery. Nie, nie mogę tak. Hejka wszystkim, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek, mój drugi odcinek na YouTubie. I to będzie Q and A, jest ze mną Filip i Bercik. Czemu ty się śmiejesz?
Nie, ja się jestem pod wrażeniem.
Jest ze mną Filip i Bercik, którzy będą zadawać mi pytania od was.
O, nie będzie łatwo, uwierz mi.
No właśnie.
Co sprawia, że masz taką pewność siebie?
To jest dobre pytanie. Ej, kurczę, nie wiem, w sensie wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że jak byłam w podstawówce, to byłam tak mocno, że tak powiem, gnojona. W każdej podstawówce, jakiej bym się nie znalazłam. Znaczy nie dziwi mnie to, że byłam gnojona, bo ja się dziwnie zachowywałam, ale, ale to jakoś tak wpłynęło na moją psychikę, że nie boję się pokazywać tego, kim jestem i jaka jestem i to też nie jakoś dzięki temu jestem odporna na hejt, który często dostaję.
Jaką dostałaś najśmieszniejszą uwagę w życiu, jak chodzi o szkołę?
To było y, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zuzia kopie śniadaniówką kolegi na drugi <laughs> koniec korytarza.
Czy planujesz jakiś tatuaż?
Chciałam sobie zrobić dziarkę, ale raczej nie mam do tego psychy. W sensie chciałam sobie zrobić taką małą za uchem, ale to chyba nie siądzie.
Czy masz jakieś fobie?
Boję się pająków, to przede wszystkim.
O, mm. O, chciałabyś pójść na studia, a jeżeli tak, to jakie?
Chciałabym iść na studia, najprawdopodobniej na marketing. W ogóle dużo osób też się, wiem, że interesowało to, od razu powiem, czemu poszłam na budowlankę, więc chciałam iść na architekturę, ale no zaczęłam jakoś tak działać w internecie i zobaczyłam, że mi się to no, o wiele bardziej podoba niż, bo w, jakby w gronie architektów też miałam okazję popracować i jakoś do tego marketingu mnie bardziej ciągnie.
Czy planujesz nagrywać na YouTube'a regularnie? I jak tak, to jaki masz pomysł na niego?
Tak, nie mam pomysłu. <laughs> Naprawdę, chciałabym zacząć nagrywać, ale jakoś tak, nie wiem, nigdy nie mam pomysłu, to jest takie randomowe, że a dobra, nagram se po trzech miesiącach, co nie? Także no zobaczymy, spróbuję coś robić w miarę regularnie.
No i bardzo nas to cieszy. Dobrze, następne pytanie brzmi, czy kiedykolwiek chciałabyś zawalczyć na jakiejś gali freak fightowej?
To jest ciekawe pytanie, mimo.
Ciekawe.
Z jednej strony bym chciała, ale z drugiej strony patrząc na moje umiejętności czegokolwiek i wytrwałość w czymkolwiek,
Ale tutaj ja bym dodał, że Zuzia już coś trenowała.
no trenowałam boks i judo, ale, ale to, to raczej za dużo by nie wniosło, bo moje lekcje boksu wyglądały tak, że trener mówi, dobra, walka z cieniem, a Zuzia się zmywa do szatni i bo chciało mi się na przykład pić, nie?
O właśnie.
Także wątpię, żebym, żebym mogła zawalczyć.
Czekaj.
Jaka była najbardziej żenująca sytuacja w twoim życiu?
Ale najbardziej żenująca sytuacja w moim życiu Nie wiem, mnie to jakoś tak, yy, powiedzmy, zażenowało, byłam kiedyś na wakacjach i był tam chłopak, który mi się podobał i ja go tak, jakby wiecie, jak był zrobione te sznurki, to ja go tak, tak ciągnęłam do siebie za te sznurki. Miałam trzynaście lat, podkreślam. I jakoś tak wyszło, że podeszliśmy za blisko siebie. Znaczy, on mi się podobał wtedy, co nie, ale byliśmy za blisko siebie i jakoś tak, to był misklik, niechcący go, że tak powiem, pocałowałam.
Masz kontakt do tej pory?
No, wtedy się z nim spotkałam.
Proszę.
Dobrze, następne pytanie. Czy chciałabyś kiedykolwiek zacząć nagrywać w grupie znajomych?
Myślę, że tak.
To by był dobry pomysł.
No.
Były genialne filmy. Z nami w roli głównej.
No, to było fajne.
Zuzia, jaka bluza, ta szara, którą masz na poście, jaki ona ma rozmiar?
To jest y, L X, L na X L, bo to jest, tam chyba są dwa rozmiary, w sensie na S na M i L na X L i to jest L na X L. Tylko przypominam, ja mam metr siedemdziesiąt, więc
I druga część pytania, czy polecasz?
tak, jest bardzo wygodna i ciepła i fajnie się w niej siedzi. <laughs>
Czy masz kogoś na oku?
Nie. Nie, nie mam.
Jakie są twoje ulubione momenty związane z byciem influencerem?
Ja strasznie lubię, jak do mnie się podchodzi po zdjęcie. Serio, to adre... Nie, to w ogóle mnie tak adrenalina wtedy łapie. To jest takie super. Serio. Giga to lubię.
<coughs> Dobra. Wymień swój jeden ulubiony tekst nauczyciela, który zapadł ci w pamięć.
Zaraz wpiszę ci jedenaście jedynek. <laughs> Domyślcie się, kto to.
Jak zmotywować się do realizowania swoich pasji?
Nie wiem, bo sama nie umiem się zmotywować do takich <laughs> rzeczy.
Właśnie, czekam aż karnet będzie.
No dobra, nie mam pieniędzy na karnet na razie. Nie no, ale jeżeli chodzi o motywowanie się do... Nie wiem, jeżeli jest coś, co faktycznie kochasz, to nie musisz się do tego motywować. Jeżeli to jest twoja pasja, nie motywujesz się do tego, tylko to po prostu robisz. Na przykład ja tak mam z działaniem w internecie, serio, ja to, ja to giga polubiłam. Bardzo fajne to jest.
Uważasz to jako swoją terapię?
No, to jest fajne, żeby tak od, że tak powiem, odciągnąć od rzeczywistości. Bardzo fajne to jest.
Jaka jest rzecz, którą twoim zdaniem każdy człowiek powinien przeżyć chociaż raz w życiu?
Posiadanie rodzeństwa. Naprawdę.
Czy masz spiny z jakimś influencerem?
Nie.
Dobra. I a jakie są twoje zamienniki Imperium Rzymskiego?
Chyba. Widziałam to pytanie! To było jedyne pytanie, które widziałam. Yy, wydaje mi się, że ja potrafię randomowo myśleć o jakichś sprawach kryminalnych, na przykład yy, zaginięcie, yy, jak ona była, ta Wieczorek, Iwony Wieczorek, yy, czy nie wiem, czy istnieją kosmici. I ja myślę o takich rzeczach, serio, potrafię sobie siedzieć takie, nie no, życie pozaziemskie na pewno istnieje, nie? I tak sobie siedzę i rozkminiam to.
Jaki jest twój ulubiony miś?
Edward.
Edward Grani, oddaj rower. Wchodzimy teraz w to pytanie. Jesteś gotowa? To jest pytanie, które każdy na nie czeka.
No.
Każdy.
No.
Jesteś gotowa?
No.
Na pewno?
Tak.
Na sto procent?
Tak.
Na dwieście procent?
Tak.
Na pewno?
Tak.
Czy Zuzia ma chłopaka?
Nie, nie mam chłopaka. <laughs>
Wiecie co robić, nie?
A co sądzisz o związkach?
Mam wywalone. <laughs> W sensie, ja nie potrzebuję związku. Jak ktoś jest szczęśliwy i czuje się dobrze w jakiejś takiej relacji, to okej, ale ja jakoś tak nie potrzebuję tego.
Żółw bez skorupy jest nagi czy bezdomny?
Bezdomny.
Czy masz plan na zrobienie jeszcze jakiegoś kolczyka?
Tak, w pępku. Pępku.
Top przezwiska, które cię bardzo denerwują.
No córka mi się pyta.
Jeszcze raz, co?
Top przezwiska, które bardzo cię denerwują. To chodzi o ciebie.
Yy, nie lubię, jak się do mnie mówi Zuzu, Zuziu. Nienawidzę. Chcę mi się...
B...
Tak, na samą myśl. Eee, ile tam było top, co?
Przezwiska, które cię denerwują.
Ej, jest ile, czy nie?
Nie.
No to podamy trzy. No to Zuziu, Zuzu i Andra. Nie lubię, jak się do mnie tak mówi.
Dobra, Zuzu, następne pytanie. Messi czy Ronaldo?
Ej, dobra, pomimo faktu, że jestem za Realem, to Messi.
E! Ta!
Tak.
Dlaczego? Bo co?
No bo uważam, że... Je, znaczy o grę...
Wlatuję w nią.
Jak kończymy to zaraz, kończymy to zaraz.
Idziemy stąd, idziemy stąd.
Pa.
Co? Ostatni raz z tobą nagrywaliśmy cokolwiek.
Paka.
O, wracają.
O nie.
No bo, dobra, ale jeżeli chodzi o grę, to w sumie ciężko mi stwierdzić, ale jeżeli chodzi o, powiedzmy, spo, jakby zachowywanie się i sposób bycia, ja strasznie, strasznie mnie irytuje Ronaldo. On zachowuje jak jakaś księżniczka, nie lubię go. Tak, i tyle.
O, ja mam.
Czy proponował ci ktoś jakąś skamującą współpracę?
Tak.
Jaką?
Nie mogę tutaj powiedzieć.
O, ja mam bardzo dobre pytanie. Jaki jest twój typ chłopaka?
Wysoki brunet, oczy zielone albo brązowe.
I piosenka w tle. Przez twe oczy, twe oczy.
Co wywołuje uśmiech na twojej twarzy?
Spotkanie z przyjaciółmi chyba.
O.
Wow.
Metr dziewięćdziesiąt łysy. Czy masz Instagrama?
Mam Instagrama Zuzka Kluska, możecie do niego wbić, a tutaj możecie zostawić łapkę i suba, nie obrażę się. Tak samo możecie wbić na Instagrama chłopaków, Bif Podłoga Bros.
Tak jest!
Chłopaki zaczynają swoją <laughs> karierę z TikTokiem i Instagramem, także zapraszam serdecznie.
Tak, olejcie ją, weźcie nas.
Mm.
Ej! <laughs>
Szybko, szybko.
Dobra. Jaki content podoba Ci się najbardziej teraz na polskim YouTubie i czy będziesz prowadzić go jakby podobnie?
O.
Nie oglądam YouTube'a. Zacznijmy od tego. Nagrywam właśnie film drugi na YouTubie, ale nie, nie oglądam YouTube'a. Yy, ale wydaje mi się, że jeszcze jakiś czas temu faktycznie jak były nagrywane jakieś vlogi, Q and A, jakieś takie rzeczy. Strasznie mi się podobał, jakby jak polski YouTube wyglądał jeszcze powiedzmy z osiem lat temu i nie wiem, było jakieś pizza challenge, jakieś takie rzeczy. Przecież to było super, to mi ukształtowało dzieciństwo.
Fasolki.
Fasolki zrobimy.
Zróbmy pizza challenge!
Eee, więc ja będę pewnie nagrywała coś na tej zasadzie.
Czekaj.
Masz jakieś wybrane imiona dla dzieci?
Tak. Wy spojrzycie też na mnie jak na idiotkę, ale to są w ogóle imiona e, z Biblii. Strasznie mi się podobają, strasznie mi się podobają. Więc tak, są takie top trzy dla dziewczyny i to jest e, Noemi, Estera i Ruth.
To nie był jakiś pierwiastek?
Nie, to Rad.
A, dobra, jest git.
<laughs> e, a dla chłopca to jest Gabriel, Jakub, a i Mateusz. I Mateusz.
Boisz się śmierci?
Nie.
Ale jesteś na to przygotowana, czy...
Tak. Nie boję się śmierci.
Dobra, zmieńmy temat na bardziej fajny. Jak najdziwniej się ktoś do ciebie zwrócił?
Zyzy. Mój brat tak do mnie mówi.
Słyszę za, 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 za. Za, za dużo problemów.
No, Zyzy.
Jeszcze tylko październik, listopad, grudzień, styczeń, luty,
Luty, marzec, kwiecień,
Styczeń, luty, marzec, kwiecień,
maj,
maj, czerwiec i
maj, i wakacje.
czerwiec i wakacje.
wakacje.
Ktoś napisał kocham cię.
O, też was kocham.
O.
Ciebie nie. <laughs> Żartowałam.
A.
Żartowałam.
Nie, dobrze. Sopot czy Gdańsk?
Emma, ja wiem, że to ty napisałaś. E, Gdańsk. Ja mam złe wspomnienia z Sopotem.
Dobra. Kiss, Marry, Kill, Bastek, Czolo, Bartek.
To pisała Noemi. Na stówę.
No.
No.
A, e, Kill Bartek z wiadomych przyczyn. E, Kiss Cholo, a Kill Bastek, sorry stary.
Co sądzisz o shipie Emma plus Piotrek?
Ja, ja to widzę, ja to widzę, ja to widzę.
To ma potencjał.
To ma potencjał, to ma potencjał. Emma z Piotrkiem. Emma stara, byłybyśmy rodziną.
Dobra, Wiktor Kowal napisał: powiedz mój Instagram na odcinku, dzięki.
Nie wbijajcie do podłoga, Wiktor Kowal podłoga, macie zakaz na to.
Czy wierzysz w moce nadprzyrodzone i czy miałeś z nimi jakikolwiek kontakt? No.
W sensie ja wierzę w Boga, nie wiem, czy to można nazwać mocami nadprzyrodzonymi, ale wierzę w Boga i tak, tak.
Jakieś cuda, no po prostu.
Yy, byłam na konferencji chrześcijańskiej i zostałam tam uzdrowiona. Miałam krzywy kręgosłup i to tak bardzo, bo to była skolioza trzeciego stopnia, czyli już do operacji, a teraz mam proste plecy.
W ilu miałeś gdzieś cokolwiek?
Nie, nie mówiłam tego w internecie.
No, widzisz?
Masz jakąś swoją ulubioną, ulubionego widza lub widzkę?
To zabrzmi chamsko, ale tak. <laughs> W sensie jest taka osoba, z którą poznałam się przez to, że tak naprawdę ym, właśnie mnie oglądała. Jest to... Yy, może ja nie będę podawać imienia, bo, ym, bo ta osoba wie, że o niej mówię. I stara, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Yy, bardzo miło mi się z tobą rozmawia o naszych kolegach.
O. Jakbyś miała wybrać dwie supermocy, to jakie by to były?
Niewidzialność i teleportacja.
Ej, ej! Ej, no ale tak wracając do tak, tego pytania, jak to się w ogóle stało, że, że zanikła ci ta skolioza?
To było tak, że w ogóle mogę powiedzieć, jak to było z tą konferencją, bo ja strasznie nie chciałam tam jechać.
To jest mega ciekawe.
Byłam naprawdę, ja mam taką, powiedzmy, miałam taką zrazę do y, młodzieży chrześcijańskiej, bo mi się jakoś tak źle kojarzyli i mam po prostu takie złe wspomnienia z niektórymi osobami. I w pewnym momencie ja miałam takie, że dobra, przez to, że działam w internecie, na pewno ogarnę sobie jakiś nocleg w Kołobrzegu i ja stamtąd po prostu zwinę. Ja się tam nie pojawię na tej konferencji. Ale potem stwierdziłam pierwszego wieczora, że dobra Zuzia, co ty robisz? Idziemy. I poszłam na pierwszą sesję. Tam było uwielbienie i dla niektórych to może zabrzmieć teraz, nie wiem, że pff, co ona gada, ale jakby to jest, wydaje mi się, normalne w pewnym sensie dla osób wierzących. M- można usłyszeć, że tak powiem, głos od Boga. I e, ja miałam w czasie uwielbienia takie pomódl się o swoje plecy. No i, no i takie, dobra, nie? Pomodliłam się. I potem na koniec tego nabożeństwa y, zaczęłam czuć takie skurcze w plecach. Y, I tak zaczęłam się, miałam tylko taki głos, masz prosty kręgosłup. I ja tak zaczęłam się y, dotykać po tych plecach i miałam takie what, że faktycznie, bo to było czuć, że mam taką eskę z tych pleców. I była dosłownie taka zapaść na środku. I t- dosłownie tam znalazł się kręgosłup i ja do dziewczyn tam, z którymi się trzymałam, mówię, ej, weźcie, sprawdźcie te moje plecy, ja zaryczana, co się dzieje w ogóle. Mam proste plecy. Jedziemy jeszcze z moją mamą w tym miesiącu na prześwietlenie, żeby mieć jakby dowód jeszcze na to świadectwo, co nie, że był krzywy, jest prosty. Także
Teraz Zuzia może budować lotnisko.
teraz mogę budować lotnisko.
Gymrat.
No, Zuzia, no, pytanie takie osobiste. Totalnie na spontanie.
Okej.
Po co ci jest poziomica?
<laughs> Bo ja będę wieszać szafki.
W pokoju. Co?
No, no to chyba kończymy, nie? Dobra, no to dziękuję wszystkim za pytania, które zadaliście. Możecie zostawić łapkę w górę, jeśli nie obrażę, subskrypcję. E, jak to dzwoneczek też. <laughs> E, wbijcie na mojego Instagrama Zuzka Kluska, bo tam was będę... <laughs> Bo tam was będę...
Ej, to jest życie.
To jest tak, i to jest...
E, tam was będę informować stale o tym, kiedy będzie następny odcinek, bo będę starała się teraz wstawiać je regularnie. I możecie wbić do tych ciołków na Instagrama Big Podłoga Bros.
Oła. Tak jest.
Ja wam to napiszę albo wam gdzieś przypnę.
Latamy, ryjemy!
Yy, I do mnie na Instagrama Zuzka Kluska.
Lewa!
Ej, widzę się w lustrze, Zuzka, teraz.
Dobra.
A weź bardziej ustaw to, wiesz jak tak, to daj tu bardziej, żebyś widziała swoje odbicie w lustrze. Że jak źle, o, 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 no. O, i jest źle. A to już nagrywa.
No.